Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość i nie mogę brać i chcę.
Marcelku, a co to przyszło?
To był kurier.
Kurier z paczką KFD, tak?
Tak.
To otwieramy ją, co?
Tata.
Kotuś, tu jest coś dla ciebie. Zrób z tym, co trzeba, no. Pokaż, co z tym zrobisz. Daj na ziemię. Na ziemię daj.
Okej.
Proszę, odkleiłam.
Co my tu mamy? O, w końcu przyprawy. Weganki! Już nie możesz. Kto kojarzy? Kto kojarzy, to wie. Bam! Jeszcze. Bam! Tak jest. O! Aha, to. To se też weź, będziesz se, rozumiesz, w rękach fajnie rozwalał. Także troszkę supli jest, aktualizacja, bo się pora rzeczy pokończyło. A że za niedługo się zaczyna okres przygotowawczy, to musi być karbo. Co? Tak jest. No i to reszta pierdołek melatoniany, żeby dobrze spać. Nie srać, tylko spać. Z jedynego słyszonego kodu Zenek Bebzyniuk.
I można więcej.
Yeah.
Leci.
Jadymy. Siemaneczko. Trzeci tydzień planu Sebiksa. Ludzie we mnie nie wierzyli, że nie przetrwam. Że 2 tygodnie zrobię i będzie koniec. Dzisiaj zaczynamy trzeci. Bardzo lekki dzisiaj będzie, bo jest 120 kg, 4 serie po 8 powtórzeń, ale jakoś w jakimś stopniu sobie go utrudnimy. Zrobimy pauzy. Ale nie w pierwszej serii myślę, że nie jeszcze, ale w trzeciej, czwartej już myślę, wszystkie pójdą z pauzą. A jednak tak. Także czasem tak bywa, no, trzeba pewne etapy przejść. Akurat w planach Sebiksa tak to wygląda. No ale macie pewność, że będziecie dokładać. Sami widzieliście, jeden plan udostępnił chyba na swoim kanale. Korzystacie z niego, no i macie progres. I ja myślę, że tu będzie podobnie. Główka musi to zaakceptować, bo myślę, że na dzień dzisiejszy, jakbym 135 robił, 4 serie po 8, bez pauz, to chyba bych zrobił. Ale nic, jadymy jeszcze 3 serie, no i będą takie pierdołki. No.
<laughs> Seria numer 2. No tutaj jak widzicie, seria numer 2, 120 kg. Dosyć lekko. I ogólnie dopiero przy trzeciej serii się tak w 100% dogrzałem i szło dać 100% swoich sił. Także widzicie, technika się mocno poprawiła, a dalej zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Jadymy! Seria numer 3. Tutaj mamy trzecią serię, <clears throat> przedostatnią wyciskania. Tu sobie przypomniałem, zobaczcie na rozstaw nóg, jak tutaj obejmują ławeczkę. To jest patent, który czasem działa, czasem nie, przynajmniej u mnie <laughs> w tym wypadku się sprawdził. Trzyma dupę w ryzach, także polecam Wam wypróbować. Możecie być na początku słabsi, ale potem będziecie tylko lepsi. Teraz zrobiłem zupełnie inaczej, czyli na siłę wbijałem uda w ławeczkę, bo zapomniałem w pierwszych dwóch seriach. No i dużo lżej, dużo lżej idzie, więc ta ławka wygrywa nad tą. Też chyba pewnie się nie różni niczym. Może ciut wielkością, to jest 10 cm słynne. Dobrze,
Ale będziesz widzieć na telefonie obczajka. Ale się obejrzysz, jak ci.
Patrz ten.
Na ciężary, ja wiem.
Technika. Musisz patrzeć takie rzeczy, że nie zrobili krzywdy, bo to się jest trenerem, nie? Jadymy, już, czwarta seria. Jak słyszycie, <laughs> świstaki nie dają poćwiczyć. Na szczęście tylko mam to na chwilę na serię. Zobaczcie, ta czwarta seria. Maksymalnie dogrzany. Widać tutaj, jak ta sztanga lekko lata. No, następny trening już jutro. Hardkorowy ciężar. Myślę, że pójdzie.
Dobrze, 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 moi drodzy. No co, jadę w korku, więc... No, planik, trzeci tydzień odhaczony. Naprawdę mam bardzo luźne te treningi, że tak powiem, po bench pressie. Sam bench press też, jak widzicie na teraz, na dzisiejszych nagraniach, te serie były dosyć, dosyć luźne. W środę mam na przykład 140 kg, 7 serii po 3. Więc myślę, że to będzie idealny ciężar. To się tak zazębia. Lekko, ciężko, lekko, ciężko. Plus ten trzeci dzień dodatkowy to jest taki, wiadomo, akcesoryjny, podciągania i różne pierdołki. Mniej lub bardziej fajne, bo na przykład ja nie lubię wyciskania hantli. Z racji tego, że ta prawa jest no dobre 20% słabsza i no jedna Jedna strona dostaje w pierdziel, druga bardzo mocno odpoczywa i to tak ciężko wypoziomować. No ale nic, no. Czuję mocną poprawę, jeśli chodzi o barki. Nie bolą mnie już, czuję świeżość, widzicie w ogóle ta świeżość na wyciskaniu, że już to idzie fajnie, szybko, ekspresowo w dół. Jak jeszcze skupiam się na tych wszystkich szczegółach, to już jest całkiem top. No, jestem dobrej myśli i jadymy durś. W robocie wesoło, że tak powiem. Jest troszkę jebaczki, nie powiem, ale raczej robota dosyć fajna. W sensie atmosfera jest bardzo, bardzo piękna, naprawdę. Idzie się uśmiać, swoja z robota zrobić i człowiek wyjeżdża zadowolony, uśmiechnięty.